Drodzy przyjaciele, już w najbliższą niedzielę Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy i wyjątkowa możliwość licytacji Jurka. Jesteśmy przed muralem, który powstał dwa lata temu w czasie spotkania w M D S M-ie Dom według wartości. A teraz każdy z Was będzie miał możliwość prawie w realu z Jurkiem zjeść śniadanie, obiad albo upojny wieczór spędzić. To wszystko dzięki Stowarzyszeniu Pozytywni. Na Facebooku znajdziecie wszystkie niezbędne dane, by licytować. Tylko dwadzieścia figurek w całej Polsce. Ta autorstwa pani Agaty Poznańskiej z Chełmka zasługuje na to, by wylicytować najwyższą z możliwych cen. Bądźmy pozytywni w tym dniu, wspierajmy Wielką Orkiestrę, pozwólmy się poczuć nawet lepszymi niż jesteśmy w rzeczywistości właśnie w ciągu tego dnia. Nie, to był żart. Wewnątrz jesteśmy dobrzy, dajmy tego wyraz, dajmy temu wyraz w najbliższą niedzielę. I teraz bardzo ważna informacja. Zwycięzca aukcji zasili skarbonkę, która pomoże pięcioletniej Wiktorii z Oświęcimia zmagać się z ciężką chorobą.